Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem z poznańskich targów książki, e, czyli po prostu kilka dni z mojego życia, gdy pojechałam na targi w Poznaniu. Końcowy update nagrywałam właśnie w tym miejscu, przed chwilą go skończyłam nagrywać. E, jestem aktualnie na Islandii, e, ale to nie będzie vlog z Islandii. Następny vlog to będzie właśnie ten z Islandii, a teraz zapraszam Was na vloga z targów. Przeczytałam fajne książki, poznałam super ludzi, e, kilka też książek z targów przywiozłam, wszystko Wam tutaj oczywiście pokazuję, więc zapraszam do oglądania. Hello, przychodzę z update'em czytelniczym, ponieważ skończyłam jedną książkę i zaczęłam kolejną. Obie te książki są z wydawnictwa Kwiaty Orientu. Właśnie we współpracy z wydawnictwem powstał ten film. I będę dla Was recenzować w tym filmie trzy książki właśnie od nich. Dwie z nich, jak widzicie, już, już czytam. O mojej córce skończyłam i Moje dni w antykwariacie Morisaki zaczęłam, więc teraz szybciutko Wam powiem szczególnie o tej. Więc tak, jeśli chodzi o, o mojej córce, to jest to króciutka książka, ona ma zaledwie sto osiemdziesiąt parę stron i porusza temat tolerancji, akceptacji rodziny, ponieważ mamy tutaj przedstawioną relację matki i córki. Wiecie, że ja bardzo lubię takie książki, gdzie właśnie mamy prze-, przedstawioną relację rodzica z dzieckiem. Jest to bardzo um, przykra książka, bardzo melancholijna, dająca nadzieję, poniekąd nie jest taka, wiecie, bardzo dramatyczna, ale w bardzo mocny sposób przedstawia e, właśnie dramaty, które rozgrywają się w niektórych rodzinach. Jest bardzo realna, ponieważ mamy tutaj Sytuację, w której matka jest osobą bardzo taką tradycyjną, kieruje się wartościami, które się gdzieś tam przez lata formowały w społeczeństwie. Ona zawsze robiła to, co trzeba, czyli wiecie, wyszła za mąż, urodziła dziecko, miała normalną rodzinę, bo dla niej właśnie taka jest normalna. I tego samego oczekiwała od swojej córki, jednak jej trzydziesto-okołoletnia córka idzie całkowicie inną ścieżką, która jest no tak naprawdę niezależna od niej, ponieważ jest lesbijką, jak wiemy, na to nie ma wpływu człowiek, i ma dziewczynę, z którą jest bodajże siedem lat, więc już mają naprawdę poważny związek, bardzo się kochają, są sobie strasznie zakochane, są dla siebie właśnie tą rodziną, której człowiek potrzebuje. I w momencie, gdy wprowadzają się do mamy jednej z dziewczyn, ona nie potrafi tego zaakceptować, nie potrafi zaakceptować tego, w, jak, w jaki w jaki sposób żyje jej córka, jak to wygląda. Ma nadzieję, że jeszcze coś się zmieni, ma nadzieję, że w końcu wyjdzie za mąż, będzie miała dzieci i pójdzie tą ścieżką, którą właśnie sama matka wybrała. Więc jest to naprawdę bardzo bolesna książka, bo widzimy mamę, która nie akceptuje swojego dziecka, która nie wie, gdzie zrobiła błąd w wychowaniu tej córki, że ona jest taka, jaka jest. Jest to straszne, bo widzimy, jak bardzo dużą rolę odgrywa tutaj społeczeństwo, które wywiera presję na kobiecie, żeby właśnie miała, szczególnie to starsze społeczeństwo, żeby miała męża i dzieci i jakby, że to jest jedyny akceptowalny obraz rodziny. I widzimy matkę, która jest właśnie całkowicie zaślepiona tymi wartościami, które ma w głowie i nie dopuszcza do siebie myśli, że inaczej też jest okej. Jej córka też nie próbuje na siłę ją przekonać do tego. My widzimy córkę, która po części jakby może nie akceptuje zachowanie mamy, ale nie za wiele z nim robi. Ale z drugiej strony jest dla niej, chce jej pomóc, tak samo jej partnerka. Takie trochę milczące przebywają u boku matki, żeby jej, jej pomagać. <clears throat> Więc jest to poniekąd piękne, ale też strasznie e, bolesne. I e, jest to książka bardzo taka konkretna, ponieważ jak widzicie nie mamy tu za wiele treści, e, ale z drugiej strony jest bardzo mięsista. E, Mamy tam wiele, wiele emocji, które kotłują się w naszych bohaterach i e, widzimy bardzo dużą różnicę w e, pokoleniach. Widzimy matkę, która ma całkowicie e, inne rzeczy w głowie niż jej córka, która jest bardziej otwarta. E, I widzimy ten obraz Korei Południowej, gdzie, gdzie te zasady i wartości odgrywają tak ogromną rolę i gdy ktoś się tego nie trzyma, to automatycznie no, jest po części skreślany. Widzimy też, bardzo ciekawe było tutaj spojrzenie na starsze osoby, jak tam są traktowane, jak bardzo wykluczane i odsuwane na bok, jak po prostu jakieś takie nieznaczące osobniki. No jest to przykre bardzo. Koniec końców jakby książka mi się podobała, ale nie była niczym niezwykłym dla mnie.
Dałam jej trzy gwiazdki bodajże, trzy dwadzieścia pięć, jeszcze tu się waham, czyli była ok. Nie była na pewno jedną z najlepszych książek, jakie czytałam o relacji matki i córki, ale naprawdę była, była bardzo ciekawa, więc mogę Wam ją polecić. Teraz coś zupełnie innego, czyli Moje dni w antykwariacie Morisaki. Jest to historia Takako. Tak. Dziewczyna ma dwadzieścia parę lat. Na początku książki w bardzo brutalny sposób zrywa z nią jej chłopak. Jedna dziewczyna jest załamana, nie wie, co ze sobą zrobić, zwalnia się z pracy, śpi całymi dniami, no, czuje się fatalnie psychicznie. Czemu ten pies tak strasznie głośno szczeka? I na pomoc przychodzi jej wujek Satoru, z którym długo nie miała kontaktu. Kiedyś bardzo, bardzo go lubiła, później gdzieś tam ich drogi się rozeszły, nie do końca rozumiała jego zachowanie i jego podejście do życia. No i teraz zaczyna mieszkać u, u niego, można powiedzieć, tam gdzie, w miejscu, gdzie on ma antykwariat swój, ponieważ wujek po ojcu odziedziczył antykwariat, przekazywany z pokolenia na pokolenie. No i nasza główna bohaterka ma teraz tym antykwariatem się zająć, dzięki temu też może tam u wujka właśnie mieszkać. Zapowiada się to naprawdę bardzo dobrze. Jestem w momencie, gdy już nasza główna bohaterka mieszka u wujka i widzi, że jednak jest on trochę innym człowiekiem niż myślała. Powoli zbliża się do tej literatury. Wujek ją popycha w tę stronę, bo ona nie jest osobą czytającą książki, nie zna się za bardzo na, na właśnie literaturze, ale coraz bliżej jest właśnie zapoznania się z książkami. Spotyka tam wielu ludzi, którzy kochają książki, którzy odwiedzają regularnie ten antykwariat, którzy są przyjaciółmi wujka. Okazuje się, że wujek jednak nie jest takim nieudacznikiem, jak się jej wydawało, że jest otoczony wieloma wspaniałymi osobami i, i ona powoli wchodzi do jego świata. Nie wiem, co tam się dalej ma wydarzyć, ale naprawdę ta książka jest taka... Trochę tu jest e, żartów, trochę jest taka smutna z jednej strony, bo nasza główna bohaterka bardzo cierpi, ale z drugiej strony jest przepełniona taką nadzieją, takim humorem i, i jakimś takim światełkiem. Nie wiem, no e, bardzo mi się podoba i, i jestem pozytywnie nastawiona e, na tą dalszą część e, książki. Zobaczymy, jak będzie, ale e, na razie jestem dobrej myśli. Mm, więc tak, to tyle. Mm, ja odezwę się do Was później, a Wy wracajcie na klipy z targów.
Przychodzę Wam szybko pokazać, co przywiozłam z targów. Będzie to naprawdę szybkie, bo mam tylko cztery książki. Pierwszy raz z targów przywiozłam tak mało. E, możemy zacząć od dwóch prezentów, jakie dostałam. Po pierwsze e, takiego małego misia. To jest wieloryb, tak mi się wydaje, prawda? Albo jakaś rybka. Coś takiego, ale jest to prze, przeurocze i bardzo dziękuję e, mojej obserwatorce, która mi to przyniosła na targi. I e, dostałam też taką przepiękną e, zakładkę, więc na pewno będę używać. A jeśli chodzi o książki, to jedną kupiłam i trzy dostałam. Kupiłam najnowszą książkę Teresy Bowman, czyli Andromeda, ale o czym to jest, nie mam pojęcia. Czytałam wszystkie inne książki autorki, które wyszły w Polsce. Mamy tutaj historię pewnej młodej kobiety, która trafia do wydawnictwa, tam dostaje ofertę pracy i zostaje na wiele lat. Dochodzą jej coraz to większe obowiązki, aż w końcu ma odpowiedzialność za wielu autorów i też jedną z najbardziej prestiżowych serii wydawniczych na rynku, czyli właśnie tytułową tą Andromedę. No i nad tym pieczę sprawuje mężczyzna o imieniu Gunnara, z którym zaczyna ją łączyć jakaś relacja, która z biegiem lat się rozwija i zmienia. Co tam się dalej dzieje, nie wiem, ale myślę, że tutaj autorka jak zawsze zaskoczy nas czymś mocnym, taką mam nadzieję. Dalej dostałam przepiękną, przepiękną cegłę, czyli Dzień Nastania Nocy. To jest ogromne, ogromne, to ma tysiąc trzysta stron około, nie wiem, coś takiego.
I to jest drugi tom oczywiście Zakonu Drzewa Pomarańczy. Słuchajcie, Suzy dzwoni. Nie wiem, na czym skończyłam, ale tak, mam tutaj drugi tom serii Samanthy Shannon. Pierwszego tomu jeszcze nie czytałam. I mam dwie książki z wydawnictwa Copernicus Center Press, które dostałam, nowości, czyli Historia naturalna przyszłości, co prawa przyrody mówią o losie człowieka, i też Serce, historia naturalna. To mnie strasznie ciekawi. Jakoś tak poczytałabym o sercu coś, więc to wzięłam, <laughs> bo mnie zainteresowało. To tak naprawdę tyle. Wiem, że trochę nuda, ale powiem Wam, że za bardzo nie chodziłam po stoiskach, szczególnie w sobotę. Byłam tylko piątek, sobota. W sobotę nie chodziłam w ogóle, stałam przez kilka godzin i po prostu robiłam z Wami zdjęcia i podpisywałam książki, rozmawiałam z Wami i to było najlepsze na świecie, bo właśnie po to zawsze jeżdżę na targi, żeby się z Wami zobaczyć, więc sobotę całkowicie na to poświęciłam. No a w piątek udało mi się tam kilka stoisk przejść, ale powiem Wam, że nie było nic jakoś takiego, co by szczególnie przykuło moją uwagę, więc tylko kupiłam jedną książkę, o której po prostu już wcześniej myślałam, czyli to. E, tak, to tyle. Pewnie za niedługo przyjdę do Was jeszcze z jakimś update'em czytelniczym e, i z zakończeniem tego vloga.
Hello, w niezbyt dobrych warunkach przychodzę zakończyć tego vloga, bo aktualnie jestem na Islandii i tutaj będę go dodawać. E, hałasy wszystkie są z otoczenia, bo jestem na stacji benzynowej na parkingu, gdzieś tam tutaj leci samolot w ogóle. E, dramatycznie <laughs> jest, ale dobra, mam nadzieję, że, że mnie słyszycie. E, skończyłam dwie książki, o których Wam wcześniej mówiłam, czyli Mamuśki. E, nie, o mamuśkach Wam nie mówiłam jeszcze w ogóle. Mówiłam Wam o Moje dni w antykwariacie Morisaki. I powiem Wam, że naprawdę strasznie urzekła mnie ta historia. Było w niej coś takiego otulającego. Ona nie jest niczym niezwykłym, na pewno, ale daje takie poczucie, że nawet gdy w Waszym życiu jest coś nie tak i nie wiecie, co ze sobą kompletnie zrobić, jesteście w momencie życia, gdzie nie wiecie w ogóle, w którą stronę iść, to zawsze jest jakieś rozwiązanie i gdzieś tam jest to światło w tunelu. Bo w takim momencie życia znalazła się nasza główna bohaterka, której bardzo z tego punktu pomógł wyjść wujek. Wujek, który też ma swoje... Ale tu słońce brzydko świeci, I'm sorry. Wujek, który też ma swoje problemy i nieprzepracowane rzeczy w życiu, między innymi przez to, że zostawiła go żona. Nie wie, dlaczego to zrobiła i później ten wątek też tam jest opisany. Dość mocno w drugiej połowie, można powiedzieć. Nie jestem fanką niektórych wyborów wujka, to na pewno. Uważam, że powinien postąpić inaczej w niektórych sytuacjach, jeśli chodzi oczywiście o jego decyzje życiowe. Jeśli chodzi o naszą główną bohaterkę, niekiedy mnie irytowała, ale ja tak czasami mam z, z bohaterkami właśnie w tego typu książkach, więc no przymykam na to trochę oko, bo ja mam po prostu całkowicie inne podejście do życia, ale też nie mogę patrzeć na to w ten sposób, więc staram się do tego dość neutralnie podchodzić.
Ale tak, książka była naprawdę fajna, po prostu dobrze się przy niej bawiłam, zaangażowała mnie, dała mi dużo jakiegoś takiego ciepła. Jeszcze do tego była o książkach i widzieliśmy tą rozwijającą się w naszej głównej bohaterce pasję do czytania i, i o tym się też bardzo, bardzo fajnie czytało, więc ja Wam to polecam. A jeśli chodzi o Mamuśki, Mamuśki skończyłam, jest to komiks. To jest książka o kobietach w Korei po pięćdziesiątce, w średnim wieku, które mają różne przygody w życiu. I jak ja przeczytałam opis, myślałam, że wiem, czego się spodziewać, jednak trochę się rozczarowałam. Po prostu mi się nie podobał za bardzo ten komiks. Rozumiem jakby jego zamysł i to, co autor chciał przekazać tą historią, ale jakby no, no kompletnie się to nie wpisało w moje klimaty. Tak jak Wam mówiłam przed chwilą, są tu historie różnych kobiet, mamy tu różne bohaterki. O, jak świetnie stanął ten samochód, bo zasłonił mi to światło. Wspaniale. Mamy tutaj różne bohaterki, które mają różne sytuacje życiowe, ale wszystkie schodzą tak naprawdę tutaj te historie do mężczyzn, ich przygód z mężczyznami. Jest tu bardzo dużo zdrad, jest tu bardzo, bardzo dużo toksycznych relacji, jest tu bardzo dużo jakichś takich, wiecie, problemów miłosnych. Mamy też bardzo dużo poruszonego tematu pracy, jakichś, wiecie, przykrych sytuacji w pracy, niesprawiedliwości, nawet przemocy seksualnej. Więc są to bardzo ważne tematy, obecne w życiach oczywiście kobiet, nie tylko w Korei. Ale no tutaj głównie skupiamy się właśnie na tym takim stereotypowym obrazie rodziny i kobiety w Korei i, i właśnie nasze główne bohaterki to przełamują i postępują inaczej niż powinny. E, więc no, z jednej strony doceniam jakby ten komentarz społeczny, ale z drugiej strony no nie spasowało mi, nie polubiłam w ogóle bohaterek, strasznie nie podobały mi się tutaj dialogi, em, różne komentarze kobiet do kobiet, te bójki tutaj, jakby ja wiem, że takie rzeczy się dzieją, ale no chyba innego, czegoś innego oczekiwałam od tego komiksu. Po prostu nie był czymś, co skradło w jakimkolwiek stopniu moje serce, więc z tych trzech książek, które przeczytałam w tym blogu, e, ta mi się najmniej podobała, a chyba najbardziej podobała mi się ta. Chociaż o mojej córce też była e, naprawdę spoko. Aha, i tak w ogóle tutaj przeczytałam w Mamuśkach notkę od autora, który powiedział, że e, główna bohaterka to jest tak jakby jego mama, ponieważ e, dał swojej mamie zeszyt e, i powiedział jej, że jeśli chcesz, żebym odniósł sukces, to napisz mi szczerze o swoim życiu, o swoich przyjaciółkach, ich życiu, o waszych miłościach. E, I ona to opisała i on na podstawie tego właśnie stworzył ten komiks. Więc tak, to tyle ode mnie. Następny vlog prawdopodobnie to już będzie vlog z Islandii.
Dużo się działo, więc jest na co czekać. Obiecuję Wam, że, że ten vlog będzie ekstra, taką mam nadzieję. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, które Wam tu pokazałam. Piszcie mi też, co kupiliście na targach w Poznaniu. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że mogłam się z Wami tam zobaczyć. Strasznie to było miłe i, i zawsze się cieszę, jak mogę Was chociaż właśnie na tych targach zobaczyć na żywo. Więc tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!